Siema! Zakończyła się właśnie pierwsza część turnieju Meltwater Chess Championship, turnieju rozgrywanego przez internet, w którym grają najlepsi zawodnicy na świecie, między innymi taki gościu jak Magnus Carlsen, albo między innymi taki gościu jak Jan-Krzysztof Duda. E, jako że w zasadzie moja kariera na YouTubie rozpoczęła się od tego, że dawałem wam znać o tym, co dzieje się w takich turniejach, to stwierdziłem, że podsumuję tę pierwszą część. Trwała ona cztery dni, zawodnicy rozegrali ze sobą piętnaście partii, każdy z każdym. No i pokażę wam według mnie najciekawsze partie Jana Krzysztofa Dudy. Wybrałem cztery takie, które, które wygrał. Jednak na starcie powiem wam, że Jan-Krzysztof Duda zajął czwarte miejsce w tym turnieju i dzięki temu awansował do ćwierćfinału, w którym będzie się mierzyć z Dawidem Antonem Gue- Guerrero. Niestety, jeśli chodzi o hiszpańskie nazwiska, to jest trudno. Natomiast będzie mieć szansę, żeby awansować dalej. Kto wie, być może nawet zmierzy się w dalszej części z samym Magnusem Carlsenem w takim meczu. Tempo rozgrywania jest według mnie fajne, bo jest to piętnaście plus dziesięć, czyli piętnaście minut i dziesięć sekund za każdy ruch, dzięki czemu zawodnicy grają w miarę szybko. Fajnie mi się to komentuje. Ja komentuję to na bieżąco, codziennie o godzinie osiemnastej na Twitchu, ale też zawodnicy nie, wiecie, nie mogą za długo się zastanawiać, muszą grać trochę na intuicję, pokazuje to, że oni są bardzo, bardzo silni. E, także pierwsza partia, którą chciałem wam pokazać, jest to e, partia Jana Krzysztofa Dudy z Dawidem Navarą. Dawid Nawara to jest silny zawodnik z Czech, jeżeli dobrze kojarzę, top jeden zawodnik z Czech przez ostatnie kilka czy kilkanaście lat. Zawodnik, który aktualnie pik formy ma prawdopodobnie za sobą. Kiedyś był dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt zawodnikiem, teraz ma ranking dwa tysiące siedemset. No i Jan-Krzysztof Duda grał tutaj kolorem białym, zdecydował się zagrać E cztery, E pięć, skoczek F trzy, skoczek C sześć, goniec B pięć, skoczek F sześć. No i tutaj nastąpiło D trzy. To jest takie w sumie w ostatnim czasie chyba najbardziej popularne podejście do tematu. Kiedyś bardziej grywano yy, roszadę, ale to jest wejście w tak zwaną berlinkę, bardzo remisowy wariant, czy nie tyle remisowy, co nie każdy lubi takie końcówki grać. E, także nastąpiło D trzy, goniec C pięć, goniec C sześć, łubu-dubu, skoczek C trzy. Jeżeli chodzi o debiut, zbyt wiele tutaj się nie działo, to znaczy to jest zwykła taka pozycja. Zawodnicy wymienili jedną parę, dwie pary figur. Czarny został z gońcem i skoczkiem, biały został z dwoma skoczkami, ale struktura białego jest trochę lepsza, ponieważ nie ma zdublowanych pionków, więc to jest po prostu git. Nastąpiło H trzy, jako że dwa, gra dwóch zawodników dwa tysiące siedemset plus, no to trzeba było wtrącić A cztery, A pięć.
Nastąpiło wieża D osiem, roszada, skoczek E osiem. Skoczek E osiem idzie tutaj w dwóch celach. Po pierwsze, być może ten skoczek znajdzie się kiedyś na D sześć. Po drugie, ten pionek czasami bywa słaby i w tych strukturach grywamy taki ruch jak F sześć. Zauważcie, że czarne pozbyły się czarnopolowego gońca, więc starają się ustawić te ważne pionki na, czarne, na czarnym kolorze, bo wtedy nie będą one blokowały tego gońca, który im został. Także nastąpiło skoczek E dwa, ten skoczek gdzieś tam dalej będzie prawdopodobnie szedł, a co więcej, być może tutaj nastąpi jakieś C trzy, B trzy, no zobaczymy. Hetman wrócił, hetman C jeden, ten hetman zmierzał od razu na E trzy, B sześć, król H dwa, skoczek tu, B trzy, goniec D siedem. No i właśnie, i mamy pierwszą według mnie taką kluczową pozycję, bo każdy z nas, zwykłych śmiertelników, robiłby tutaj jakieś fikołki typu, no nie wiem co. Ja pierwsza rzecz, o której bym pomyślał, to może zagrać tutaj i tutaj, może wcześniej zagrać G cztery. Natomiast Jan-Krzysztof Duda zdał sobie sprawę z tego, że on tutaj może faktycznie atakować, ale G cztery nie trzeba grać tak szybko, można to najpierw przygotować. Nastąpiło wieża G jeden, F sześć, G cztery. No i przeciwnik tutaj stoi przed takim smutnym wyborem, bo jeżeli będzie stać w miejscu, jeżeli zagra losowy ruch, to skoczek H cztery, skoczek F pięć i te pionki mogą się okazać słabe, a nigdy nie chcemy grać takiego ruchu jak G sześć, no bo z drugiej strony wtedy skoczek tu i kolejne pionki pójdą do przodu. Więc Dawid Navara zdecydował się zagrać ruch G pięć, ale to nawet nie bardzo broni przed wejściem na te pola, przynajmniej potencjalnie, więc nastąpiło skoczek G trzy. Tutaj skocz, skoczek się wycofał. Hetman poszedł na F trzy, wieża poszła na G osiem i zauważcie, że kilka ruchów wcześniej e, nic nie zapowiadało tego, że nagle tutaj wszystkie figury znajdą się dosłownie na skrzydle e, królewskim. Nastąpiło skoczek F jeden i skoczek E trzy i w taki sposób właśnie staramy się wykorzystać to, jak przeciwnik ustawi pionki na tych wszystkich polach koloru czarnego. W zasadzie wystarczy jeszcze zagrać H sześć, co zaraz nastąpiło zresztą, i wszystkie pionki będą na, na polach koloru białego, przez co kola, polach koloru czarnego, przez co białe pola będą dość osłabione i staramy się to wykorzystać, ustawiając skoczki właśnie w ten sposób. Wieża F osiem, no i H cztery. Bardzo ważny ruch, żeby atakować, powinniśmy otwierać pozycję. H sześć, wieża G dwa. Po co ten ruch? Ano właśnie po to. I teraz już dosłownie wszystkie figury są na tej stronie szachownicy. Więc to jest bardzo, bardzo ciekawe. Król E osiem, król poszedł na G jeden. Dzięki temu wieże mogą się zdublować. No i za chwilę był moment krytyczny w partii. Zauważcie też, co zrobił Dawid Navara. To pokazuje, że ci zawodnicy naprawdę wiedzą, co robić w zamkniętych pozycjach. Bo Dawid Navara zdał sobie sprawę z tego, że ten król wcześniej, będący gdzieś tutaj, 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 może się tu nie czuć zbyt bezpiecznie, bo coś tu się na pewno kiedyś otworzy. Więc biorąc pod uwagę, że pozycja jest zamknięta, nie trzeba podejmować decyzji jakoś tak bardzo szybko, no to stwierdził, że uciekamy królem i nara.
Król C osiem, skoczek w końcu wchodzi na to pole, król B osiem i teraz bardzo ciekawa decyzja ze strony Janka, a mianowicie on zagrał skoczek G siedem i zdecydował się zbić tego gońca. Zauważcie, że ten goniec był głównym obrońcą białych pól, więc po takiej wymianie okazuje się, że jest tu możliwa taka mała kombinacja, która prawdopodobnie została przeoczona przez Dawida Nawarę. Możecie się zastanowić, w jaki sposób tutaj białe zaczynają i zdobywają przewagę, a tym ruchem jest po prostu bicie. Nie można zbić tak, oczywiście, bo wieża wisi, więc trzeba bić tym pionkiem. No i na pierwszy rzut oka wydaje się, no otworzyliśmy przeciwnikowi wieżę, co nam to dało. Ale jeżeli policzymy wariant dalej, to okazuje się, że możemy zagrać wieża H sześć. To z tego, że przeciwnik atakuje nam hetmana, skoro my jemu atakujemy hetmana również. Także wieża F trzy, wieża E sześć, tutaj, tutaj, tutaj. Na ten moment wydaje się, że nie zdobyliśmy nic, ale możemy zbić pionka. I co prawda przeciwnik zdobędzie tego pionka, to nadal e, koniec końców wyszło na to, że białe mają pionka więcej, a ponadto jest to bardzo silny pionek. Zauważcie, że te cztery pionki są słabe, nie? One są na trzech liniach, nie za bardzo mogą być puszowane, niewiele to dało. Natomiast ten pionek zawsze może być takim, taką rzeczą, która będzie puszowana. Także tutaj wieża G osiem, król B siedem, gdzie jest słaby pionek? Na C siedem, więc staramy się go atakować. Tutaj, tutaj, tutaj. Znowu, jeżeli policzymy materiał, okazuje się, że jest tylko pionek mniej i do tego ten pionek jest słaby, więc prawdopodobnie zostanie stracony. Ale ważniejsza jest aktywność i ważniejsze jest to, że ten król w zasadzie w tym momencie nie ma żadnych ruchów. No i partia zakończyła się w bardzo fajny sposób, też taki powiedzmy szacunek ze strony Dawida Nawary, bo po tym ruchu wieża E siedem, tutaj skoczek C siedem, król musi wrócić na tę linię i teraz oczywiście odchodzimy sobie skoczkiem. No i jeżeli Dawid Nawara odszedłby gdzieś tutaj, traci skoczka i przegrywa, on zagrał tutaj i pozwolił zamatować siebie e, skoczkiem na A siedem i to było bardzo dobre wejście w turniej, jeżeli chodzi o Jana Krzysztofa Dudę. On w pierwszej rundzie grał z Magnusem Carlsenem, zremisował kolorem czarnym, w drugiej rundzie grał z Dawidem Nawarą i wygrał. Zapomniałem wspomnieć, w tym turnieju jest taka ciekawa klasyfikacja, że za zwycięstwo jest trzy punkty, za remis jest jeden punkt, czyli zawodnikom opłaca się bardziej grać na zwycięstwo. Ok, druga partia, którą chciałem wam pokazać, to partia pomiędzy Janem Krzysztofem Dudą a Jordanem Van Forestem. Znowu tutaj było dość ciekawie od początku, ponieważ nastąpiło C cztery i sam ruch C cztery nie jest ciekawy. Jest to najmniej ciekawy debiut, jaki w ogóle istnieje w szachach. Ale za zaczęło dziać tutaj się ciekawie w tym momencie, ponieważ jeżeli bym was zapytał, jaki tutaj ruch powinny wykonać białe, to większość z was odpowiedziałaby, że goniec G dwa. I jest to faktycznie taki najlepszy ruch, najbardziej naturalny ruch.
Zwykły ruch. Natomiast Jan-Krzysztof Duda zastosował ideę, która, jeżeli mnie nie myli, jeżeli się nie mylę, to pierwszy raz zastosował Magnus Carlsen kilka czy kilkanaście lat temu, a mianowicie, jeżeli zbijemy, to przeciwnik odbije pionkiem. A my nie chcemy, żeby on po tym biciu odbił pionkiem, więc tego pionka wiążemy. Proste. I po tym biciu nastąpiło bicie skoczkiem, ale ten pionek nie jest jakiś bardzo potrzebny na C sześć, raczej czarne wolałyby go mieć na C siedem w tej konfiguracji. Także tutaj, tutaj, skoczek C trzy, roszada. No i znowu, jakie są najbardziej naturalne ruchy? Pewnie część z was powie, że D cztery, może D trzy, może roszada, ale jeżeli jesteście Janem Krzysztofem Dudą, macie ranking dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt, a ponadto jesteście zadymiarzami, to w takiej pozycji gracie H cztery. Widać, że Janek ogląda mój, moją serię do speedruna, ponieważ ja tam zawsze mówię, że przeciwko takiemu ustawieniu bardzo dobrze jest tego pionka po prostu starać się puszować. Także skoczek B sześć, hetman poszedł na F cztery, tutaj i teraz bardzo ciekawa decyzja ze strony Janka, a mianowicie zagrał H pięć. Co jest dość dziwne, bo z jednej strony chcemy atakować, z drugiej pozwalamy przeciwnikowi wymienić hetmany, a co więcej psujemy sobie strukturę pionkową. Ale okazuje się, że jest to bardzo dobra decyzja, ponieważ te pionki koniec końców są pionkami, które mogą być pionkami centralnymi. Będą bardzo ograniczały te wszystkie figury, a to, że ten pionek jest słaby, nie ma żadnego znaczenia, bo prędzej czy później i tak to sobie zbijemy. Także białe i czarne wyprowadzały figury, skoczek B cztery, Jan-Krzysztof Duda nie chciał podstawić widełek, więc zagrał król B jeden, goniec G cztery, bicie, bicie, A trzy, skoczek D cztery. No i w tym momencie Jan-Krzysztof Duda zaczyna serię takich ruchów do przodu. Cały czas kolejne ruchy to jest, wiecie, wymierzanie jakiegoś tam ciosu. Tutaj nie ma miejsca na jakieś spokojne ruchy typu goniec D dwa, król C dwa. Jan-Krzysztof Duda w tym momencie poczuł krew, zdał sobie sprawę z tego, że ma otwartą linię H, że jego figury mogą stać dużo bardziej aktywnie, więc leci. Skoczek E pięć, pierwszy ruch do przodu. Goniec E sześć, skoczek E cztery, drugi ruch do przodu. Wieża D osiem, skoczek C pięć, kolejny ruch do przodu z podwójnym atakiem. Goniec C osiem, goniec się wrócił i po to był ten ruch wieża D osiem, żeby ten goniec mógł sobie wracać. Kolejny ruch do przodu, goniec H trzy. Kolejny ruch do przodu, wybicie. Kolejny ruch do przodu, opanowanie centrum, poświęcenie w pewnym sensie pionka. Ale w tym momencie Jan-Krzysztof Duda miał w swojej głowie pewną ideę, a mianowicie dzięki temu, że poświęcił tutaj pionka, otworzyła się linia G. Podczas gdy atakujecie, mam nagrany o tym filmik, ale nie wiem kiedy go wrzucę, gdy atakujecie, potrzebujecie otwartych linii. Nie zaatakujecie króla w sytuacji, w której te pionki tutaj stoją, dlatego puszujemy pionki. I wydaje się, że no musimy przecież odejść skoczkiem, ponieważ jest on atakowany. Natomiast tym się różni Jan-Krzysztof Duda od nas, że on potrafi dużo lepiej liczyć warianty. I on w tym momencie zagrał król C dwa.
Przeciwnik zbił, ale teraz okazuje się, że tutaj, tutaj i białe dzięki tej aktywności figur mają tyle czasu, że mogą sobie przygotowywać swój plan, bo grozi... On, Jan-Krzysztof Duda po prostu zagrał wieża H dwa, tutaj w ogóle ciekawy ruch, nie można bić, bo po tym ten skoczek spada. E, tylko wieża G dwa, no i ta wieża tutaj atakuje, nie ma obrony. Gdyby w tym momencie nastąpiło F sześć, po to, żeby po tym zagrać tutaj, no to ruch F sześć osłabił nam pole E sześć, wlatujemy tutaj i wygrywamy. Także skoczek D pięć, tutaj, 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 tutaj. No i gdy mamy dwie wieże, które w taki sposób atakują, to najczęściej tą, co jest bliżej, chcemy się wycofać, żeby groził jakiś tam mat. Wieża G osiem, tutaj, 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 tutaj. I pomimo tego, że jeżeli policzymy sobie pionki, to czarne mają pionka więcej, to przez to, że te figury są tak fatalnie ustawione, to nie czuć tej przewagi zupełnie. Pres-, presji jest bardzo dużo, no i białe tutaj mogą robić co chcą, zdecydowały się zbić pionka i wrócić. Zauważcie, że nadal ten skoczek się nie może ruszyć, bo dostaje mata, więc dalej jest bardzo powiązany. Ten skoczek się nie może ruszyć, ta wieża się nie może ruszyć, e, więc no jest lipa. Wieża tu też nawet taki ruch jak F sześć nie za bardzo jest możliwy, bo skoczek E sześć tutaj, no i po prostu no żadna z figur nie może się ruszać. Dlatego nastąpiło wieża D osiem, E pięć, wieża D pięć, B cztery, silny skoczek, więc go sobie umacniamy na pozycji. A pięć, nie bijemy tego, tylko poprawiamy sobie króla. No i reszta tej partii to jest takie powolne poprawianie swojej pozycji. Skoczek E cztery, powtórzenie posunięć, bo zawsze to dwadzieścia sekund więcej. D cztery, wieża A osiem, nie wpuszczamy tej wieży nigdzie. Zauważcie, że wieża jest na otwartej linii, ale w zasadzie to nigdzie nie może wejść, bo tutaj wszystko jest kontrolowane. Także czarne próbowały jakieś F trzy, skoczek poszedł na E cztery, skoczek został, no, cho-, trochę chodził w kółko, ale zauważcie, że w tym momencie te pionki stoją tutaj. Natomiast przez to, że bia-, czarne chciały grać trochę bardziej aktywne, bo aktywnie, bo raczej nikt nie chce stać w miejscu i niczego nie robić, no to nastąpiło tutaj bicie, zdobycie kolejnego pionka, wieża poszła na E pięć, tutaj i po kilku wymianach nastąpiła taka mała kombinacja, a mianowicie skoczek E sześć, tutaj, no i zastanówcie się, co mogą białe zagrać. Nastąpiło bicie, no i okazuje się, że jeżeli zbijemy, to są widełki. Tutaj, tutaj, tutaj. Podchodzimy, zdobywamy tego pionka i dwa pionki po prostu wygrywają partię. Także po wieża G sześć, wieża H pięć. Nastąpiło jeszcze wieża G pięć. No i okazuje się, że czarne nie mogą tego zbić, bo zostaną bez skoczka, a jak odejdą, no to też zostaną bez skoczka, więc w tym momencie Jorden Van Foreest po prostu złożył broń. I to były dwie takie partie, które były bardzo clean. To znaczy to były partie, w których właściwie przeciwnicy nie mogli e, niczego zarzucić Janowi Krzysztofowi Dudzie, po prostu ich zaorał. Natomiast chciałem też wybrać dwie takie partie, które pokazują, że nawet na najwyższym poziomie nie ma co się poddawać zbyt wcześnie, ponieważ trzecia partia to partia pomiędzy Dudą a Praggnanandhą. Praggnanandhaa to jest Młody zawodnik, super gwiazda Indii prawdopodobnie w najbliższym czasie. Jest już zapraszany do najlepszych turniejów na świecie, wygrywa sobie z zawodnikami typu Magnus Carlsen. No i cóż, nastąpiło D cztery, skoczek F sześć, C cztery, E sześć, skoczek C trzy, goniec B cztery, tu, tu, tu. Jest to jedna z głównych linii obrony Nimzowicza. Chodzi o to, że te pionki będą bardzo silne w przyszłości, to znaczy zawsze tu, bardzo często ludzie tutaj grają hetman C dwa, E cztery, co zresztą miało miejsce w tej partii. I te pionki są silne, w zamian za to czarne stoją trochę niżej, trzymają gardę pięści twarde, ale z drugiej strony białe mają te pionki, które mogą potencjalnie być słabe. Zauważcie, że tego pionka nie może bronić żaden inny pionek. Także nastąpiło E pięć, goniec D trzy, skoczek C sześć, wieża B jeden, H sześć, H trzy, chodzenie troszeczkę wiadomo, troszeczkę takie na chillku, ale tym właśnie charakteryzują się ci dobrzy zawodnicy, że w tego typu pozycji zagrają ruch H sześć i H trzy, nie? Że nie, nie próbują puszować do przodu, tylko poprawiają swoją pozycję. Tutaj Jan-Krzysztof Duda zrobił dokładnie to samo, co działo się w poprzednich partiach, a mianowicie skoro ma jednego gońca, to ustawia wszystkie pionki na czarnych polach, żeby ten goniec mógł sobie bez problemu chodzić. Tutaj skoczek D siedem, być może jakieś F pięć będzie, chcia-, będzie mogło nastąpić, ponadto po każdym wybiciu teraz możemy wejść skoczkiem na C pięć, więc to jest taki spokojne ustawianie się, przestawianie się w pozycji. No i teraz Jan-Krzysztof Duda zdecydował się zaatakować tego pionka ruchem goniec A sześć. Nastąpiło skoczek D dwa, skoczek A pięć i to jest taki bardzo częsty manewr, jeżeli chodzi o e, obronę Nimzowicza, że po prostu atakujemy tego pionka zarówno tym, jak, jak i tym. Czasami też gramy w ten sposób, w ten sposób i zbijamy tego pionka. Oczywiście nie w tej konkretnej sytuacji, bo tu jest skoczek, a tu jest hetman. E, no ale tak to właśnie wygląda. Białe zagrały hetman A cztery, nastąpiło hetman E osiem, F cztery, skoczek F sześć, hetman C dwa, skoczek D siedem, wieża E jeden, e, wieża D osiem, tutaj F sześć. Udało się Janowi Krzysztofowi Dudzie ustawić wszystkie pionki na czarnych polach, także spoko. Oczywiście białe mają tutaj lekką przewagę wynikającą z tego, że mają po prostu więcej przestrzeni i parę gońców, ale to nie jest coś takiego, co będzie jakoś bardzo rzutowało na tę pozycję, przynajmniej na razie. Także goniec G jeden, wieża F siedem, cały czas stanie w miejscu. Według silnika tutaj trzeba grać przez F pięć i cisnąć tymi pionkami. Natomiast y, oponent Praggnanandhaa zdecydował się po prostu dalej poprawiać figury. Grozi takim czymś, więc wieża przestawiła się na A siedem. Bardzo ciekawy manewr. Hetman D jeden, król H osiem, goniec D trzy, skoczek F osiem. Zauważcie, że te figury stoją bardzo dziwnie, ale kontrolują wszystkie kluczowe pola w tej pozycji. Także tutaj y, zawsze silnik będzie pokazywać przewagę białego, ale na dobrą sprawę wygląda na to, że wszystko tutaj się ładnie broni.
Teraz nastąpiło F pięć, C sześć, B pięć, atak na pionka. No i tutaj obiektywnie rzecz biorąc Praggnanandhaa podjął z praktycznego punktu widzenia trochę niedobrą decyzję, ponieważ zdecydował się poświęcić tego pionka. Jan-Krzysztof Duda go zbił. Tutaj wieża B osiem, tutaj C pięć i taka wymiana. Ten pionek na dobrą sprawę wydaje się nie mieć znaczenia, bo jest zdublowany i jeszcze blokuje nam tego gońca, ale w, w różnych końcówkach koniec końców kontrolujemy o dwa pola więcej niż przeciwnik tym jednym pionkiem, więc to może mieć jakieś tam znaczenie. Nastąpiło wieża D pięć, wieża B siedem, dublowanie się na linii B, skoczek E pięć, poświęcenie figury, tutaj, tutaj i w tym momencie oczywiście silnik mówi, że jest zero, zero, zero. Jeżeli Jan-Krzysztof Duda będzie grać dokładnie. Nastąpiło wieża D osiem, najlepszy ruch, F sześć, najlepszy ruch, czyli znowu przy ataku na pozycję króla biały decyduje się otwierać jak najwięcej linii i przekątnych. To jest jak najbardziej sensowne. Oczywiście nie możemy tego zbić, no bo stracimy tutaj wieżę, przegrywamy. I w tym momencie Jan-Krzysztof Duda ma tylko jeden ruch, jedną kontynuację, która jest dobra. I tą kontynuacją jest skoczek G sześć. I po biciu pójście na H siedem. I tutaj komputer mówi, że można wymienić, wymienić, zagrać taki ruch jak wieża F osiem. Po biciu goniec F sześć, to jest w ogóle taka bardzo komputerowa linia, ale chodzi o to, że po biciu mamy E pięć, no i tutaj są bardzo duże kłopoty. Według silnika ta pozycja jest po prostu równa, ale to dziwnie wygląda po prostu. E, natomiast oczywiście skoczek G sześć nie nastąpiło, nastąpiło król G osiem. I w tym momencie białe mają kontynuację, która wygrywa im gierkę i jest to ruch hetman D jeden. Wzmożenie presji na, te, na tę wieżę. Jeżeli nastąpiłaby wymiana, to bijemy tutaj z szachem. No i okazuje się, że czarne nie mają za bardzo dobrych ruchów, żeby się tutaj bardzo dobrze pobronić. No bo jeśli na przykład nastąpi skoczek E sześć, bijemy, tutaj będzie groziło wieża F osiem, ten skoczek jest związany i tak dalej. Więc tutaj jeżeli Praggnanandhaa zagrałby dobrze, to prawdopodobnie partię by wygrał. Ale to jest właśnie to, o czym zawsze staram się wam mówić podczas czy to speedrunów, czy to mojego nauczania. Ludzie popełniają błędy, ludzie nie są komputerami, dlaczego nie po-, dlatego nie powinniście patrzeć na to, co pokazuje silniczek aż tak bardzo. Bo tu nastąpiła wymiana, wymiana, bicie. Nadal teoretycznie czarne mają trochę gorszą pozycję, no bo ten król jest po prostu osłabiony, ale nagle okazuje się, że jeżeli tutaj, e, białe nie zagrają bardzo dokładnie, no to mogą być kłopoty. Nastąpiło goniec F sześć, hetman D trzy, próba wymiany wież, no i w tym momencie białe mają tylko jeden ruch, który ich utrzymuje w partii. Nie jest to skomplikowana po-, y, kombinacja, ale przeoczona została przez Praggnanandhaa. Można było tutaj zagrać wieża D jeden. Poświęcamy hetmana, ale robimy tak. I jak przeciwnik, jak król odejdzie, no to jest mat. Można nawet się pochwalić, że mo-, umiemy dorobić gońca i dajemy mata dwoma gońcami. Yy, natomiast tutaj nastąpiło hetman C jeden, no i to wystarczyło Janowi, Jankowi, żeby uzyskać tutaj przewagę. Wieża tu, Wieża poszła na F trzy, hetman E cztery, wieża E trzy, wycofanie się, ustabilizowanie swojej pozycji, skoczek F cztery i nagle w kilka ruchów z pozycji, gdzie to ten król był słaby, dzięki temu, że ten pionek jest traktowany jako taka ochrona, no to po prostu Jan-Krzysztof Duda zrobił widełki i przeciwnik się poddał, ponieważ nie ma tutaj za dobrych ruchów, nawet jeżeli poświęci tę wieżę, no to okazuje się, że po czymś takim zawsze będą problemy z punktem na G siedem, znaczy na G dwa i Jan-Krzysztof Duda wygrał partię z Praggnanandhą. I ostatnia partia, według mnie taka najdziwniejsza z tego wszystkiego, co się działa, żebyście też wiecie, znali kontekst, jest to przedostatnia partia turnieju. I Jan-Krzysztof Duda grał z Erikiem Hansenem. Jeżeli Erik Hansen wygrałby, no to Jan-Krzysztof Duda praktycznie już pozbawia się e, matematycznych szans na awans. Natomiast jeżeli Jan-Krzysztof Duda wygra, no to awansuje na sto procent. Przy remisie może być różnie. Nastąpiło E cztery, było agresywne nastawienie ze strony Janka. Zagrał obronę sycylijską. E, tutaj bardzo szybko pozycja ustawiła się w takiego maroczego, czyli że te pionki tutaj są. I utrudniają jakiekolwiek granie czarnemu, ponieważ czarny nie może dojść do ruchu D pięć. Nastąpiła roszada, goniec E trzy, wieża poszła na C osiem. Podczas komentowania ten ruch mi się nie podobał, bo w sumie przeciwnik i tak będzie chciał tutaj zagrać B trzy, więc po co atakować tego pionka? Wyszło na to, że w sumie to nie było takie bardzo, bardzo złe. Kilka takich ruchów poprawiających pozycję. No i w tym momencie Jankowi zabrakło troszeczkę cierpliwości, przynajmniej tak mówił silnik podczas komentowania. Mianowicie trzeba było zagrać tutaj skoczek D siedem, potencjalnie tym skoczkiem wejść gdzieś tu. Czasami nawet są możliwości, żeby oddać tego gońca i po prostu zbić pionka na E cztery. Jest dużo możliwości. Natomiast Jan-Krzysztof Duda zagrał bardziej pod zadymkę i zdecydował się zagrać ruch B pięć. Nie jest to poświęcenie pionka, bo nie można tego wybić do spodu, bo na końcu tracimy na E cztery. Natomiast tutaj nastąpiła roszada i po prostu ten pionek może być słabością. Hetman D siedem i pomimo tego, że czarne mają trochę aktywności, no to koniec końców mają tego słabego pionka, więc nastąpiło goniec D cztery, wieża B osiem, tutaj, tu poprawianie się. Zauważcie, że białe na otwartej linii ustawiły swoje dwie wieże, zdublowały się. Skoczek E osiem, wymianka, yy, wymiana gońców, ok. Tutaj, tutaj, tutaj. No i kolejny ruch, bo ta pozycja jest ok. To znaczy białe mają trochę więcej z gry prawdopodobnie. Mogą ustawić skoczka na D cztery i atakować. Natomiast na dobrą sprawę nie powinno mieć to jakiegoś większego znaczenia. Natomiast tutaj Janek podjął znowu taką decyzję, która nie była idealna, ponieważ zdecydował się zagrać B cztery. Jego idea była taka, że teraz ten jeden pionek zatrzymuje dwa pionki. No i to jest jak najbardziej spoko. Tylko problem jest taki, że po skoczek D cztery ten skoczek może gdzieś tutaj i tak wchodzić i atakować słabości. To, co Janek tutaj powinien zrobić, chociaż jestem jak najbardziej, no rozumiem, dlaczego tego nie zrobił, to albo zagrać E pięć i zrobić sobie taką dziurę, tylko różnica jest taka, że jak ten skoczek stanie tutaj, to on niczego konkretnego nie atakuje. Podczas D cztery atakuje ten punkt, a z tego punktu atakuje ten punkt.
A druga opcja, którą można było zagrać, to wieża A siedem i po prostu ustawiać się na tym pionku. Natomiast nastąpiło B cztery, tutaj, wieża teraz tutaj weszła, ale po skoczek B pięć prawdopodobnie Jan-Krzysztof Duda myślał z daleka, widząc tę pozycję, no że tutaj po prostu atakuje pionka i trzeba go zbić. A okazuje się, że tutaj po wieża C siedem jest trochę lipa, bo jeśli hetman odejdzie, no to tracimy tego pionka, ten pionek będzie słaby, trzeba w jakiś sposób tutaj reagować, nie do końca widać jak. A ewentualnie można zagrać wieża A jeden i przejść do takiej pozycji, tylko że ona jest obiektywnie rzecz biorąc bardzo ciężka dla koloru czarnego, ponieważ po pierwsze mamy dwie wieże, co samo w sobie jest spoko przeciwko hetmanowi, ale ten hetman atakuje dużo naszych słabości. Zawsze będziemy musieli się martwić o pionka na F siedem, zawsze się będziemy musieli martwić o pionka na B cztery, więc nastąpiło skoczek F sześć. Tego pionka raczej nie powinniśmy bić, bo tutaj, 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 tutaj i będzie duży atak, więc Hansen zdecydował się zagrać hetman D cztery, H sześć, G pięć, bardzo dziwna decyzja. Teraz ten pionek został zbity i nagle okazuje się, że osłabienie tego króla jest bardzo duże i nie mamy już czasu na takie ruchy jak, jak wieża A dwa, żeby się tutaj zdublować, bo zawsze grozi nam coś takiego i strata tego pionka. Także nastąpiło skoczek H pięć, hetman B siedem i tak. Teraz ta wieża jeszcze może tutaj wrócić. No i w tym momencie było wiadomo, nawet ja tak mówiłem podczas transmisji, że Janek tej partii już niestety nie wygra. G trzy, skoczek F sześć, król G dwa, wieża D jeden. Poprawiają swojej pozycji, ale białe zawsze mają tego pionka, którego mogą puszować. To też zaczęły czynić, to znaczy nastąpiło to, to, E pięć, wsparcie tego skoczka, skoczek poszedł na D pięć, można było tutaj grać B pięć, natomiast Jan, y, Erik Hansen najpierw zaatakował tego pionka, potem zapuszował, nastąpiło wieża B trzy, zablokowanie tego pionka, hetman D cztery, wieża A osiem i teraz y, hetman D jeden, trochę dziwny ruch, ale oczywiście atakujemy tu, no i też grozimy jakimiś wejściami tutaj. Nastąpiło wieża A trzy, no i tutaj hetman H pięć i wydawało się, że tu nic się nie da zrobić. To znaczy Jan-Krzysztof Duda tutaj ma lipę. Grozi to, grozi to, nastąpiło H cztery, bicie, hetman G cztery, tutaj, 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 wieża B cztery, hetman H pięć. No i tutaj Janek znalazł bardzo ciekawą opcję, która bardzo ładnie wyglądała, chociaż obiektywnie też niewiele dawała, a mianowicie wieża F cztery. Bronimy tego pionka, a nie można tego zbić, no bo widełki jesteśmy bez wieży. Więc Hansen tutaj wrócił, widać, że ten ruch trochę go wyprowadził z równowagi. Zagrał hetman C dwa i w tym momencie Erik Hansen zdecydował się na bardzo ciekawą ideę, a mianowicie ustawił gońc, he, chciał ustawić hetmana tutaj, atakować dwie wieże, no i jeśli ta wieża gdzieś odejdzie, to może potencjalnie będzie puszował pionka i tak dalej. Więc zagrał hetman C pięć, I okazało się, że jego hetman jest złapany i Eric Hansen poddał partię, w której cały czas prowadził. Zdarza się, jest to bolesne i takie są szachy. To, co ja, co, to, co Eric Hansen powinien tutaj robić, to spróbować zagrać w ten sposób, gdy hetman odejdzie, atakować tego pionka od tej strony i okazuje się, że bardzo ciężko jest go bronić, bo jak zagramy tutaj, to po hetman G osiem, jak ten król musi iść do przodu, no to to jest po prostu bardzo złe. Czyli ten manewr mógł być tak przeprowadzony, yy, natomiast on zagrał hetman C pięć, no i się po wieża C siedem poddał. Zdarza się. Tak jak wam wspominałem wcześniej, Jan-Krzysztof Duda zajął czwarte miejsce w tym turnieju. Teraz będzie grać w ćwierćfinale, w którym zmierzy się z hiszpańskim arcymistrzem. E, komentarz będzie od godziny osiemnastej na Twitchu, także zapraszam. E, no i tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Jan-Krzysztof Duda jest koksem, ale to myślę, że wiecie i bez moich filmów. E, także trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Siema!